No siema, wuja Dobrodziej z tej strony. Escape from Tarkov. Rewelacyjna gierka. Dzisiaj zagłębimy się w trochę bardziej zaawansowany temat po tym, jak w poprzednim odcinku nauczyliśmy się, o co mniej więcej chodzi w giereczce, tak żeby każdy nowy wchodzący miał chociaż minimalne pojęcie, czym, co my tutaj się bawimy. A temat, jaki wybrałem na dzisiejszy odcinek, to uuu, wielu mądrych ludzi się zastanawiało nad tym, dlaczego jedna os- osoba robi to, druga osoba robi tamto. To nie są proste rzeczy, bo dzisiaj będziemy analizować psychologię graczy Escape from Tarkov. Co sprawia, że endorfiny pompują do mózgu jak w dobrze naoliwionej rafinerii? Co sprawia, że jedna osoba gra w taki sposób, a inna osoba gra w taki sposób? Styczeń dwa tysiące dwudziesty. Amerykański youtuber General Sam dokonuje przełomowego podziału graczy Tarkowa na zaledwie dwie kategorie. Czada oraz szczura, tak zwanego rata. I nie mi tak naprawdę oceniać, która ścieżka, wybór albo po prostu co sprawia ci przyjemność jest tą właściwą. Ja wiem jedno, że dla mnie ruble i to, w jaki sposób te ruble zdobywam, jest priorytetem numer jeden. I to powinno być priorytetem numer jeden dla każdego szczura, bo dzisiaj będziemy analizować na własnym moim przykładzie, jak myśli, jak zachowuje się szczur i do czego tak naprawdę jest zdolny na tym trudnym polu bitwy, jakim jest Escape from Tarkov. Wyczekiwanie cierpliwie w ciemnościach, aż nadejdzie właściwy moment, aby uderzyć, zaatakować słynnym atakiem szczura, aby zdobyć cenny lód? Nie ma problemu. Poświęcić swojego przyjaciela, jeśli tylko to zwiększy nasze szanse, aby opuścić mapę z plecakiem pełnym lutu? Nie ma problemu. A może szybko użyć naszego szczurzego zmysłu, aby wręcz wyniuchać cenny lód i go szybko zdobyć i w zaledwie kilka minut opuścić mapę i zarobić setki tysięcy rubli? Nie ma problemu. To, szanowni państwo, jest portret psychologiczny polskiego króla szczura. A, i jeszcze nie wiem, czy wspominałem, ale to jest Facebook. Taka strona, na której pewnie twoi rodzice mają konto. Lamusiarsko. Ale spokojnie, jest pewno miejsce na stronie Facebooka, w którym i ty możesz znaleźć dla siebie zaułek. Zobacz sam, wchodzisz na Facebooka, tutaj wyszukiwareczka, elegancko, wpisujesz Dobrodziej, znajdujesz fanpage Na fanpage'u obserwacja, dzwoneczek i już w godzinach wieczornych będziesz dostawać powiadomienia o tym, że wuja Dobro odpala strumyk, na który, notabene, o dziwo, skoro już tutaj jesteś, to muszę cię poinformować, że gramy w Escape from Tarkov i wszystko, co widzisz w tych odcinkach, odbywa się na żywo, więc wbijaj. Zapraszam cię, bo jest klimacik. Link do fanpage'a znajduje się w opisie. Nadal czekam. Kliknij teraz, poczeka. Wszyscy poczekamy, spoko, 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 jeszcze nie, <laughs> nie zakumałeś aluzji. Rozumiem. Wbij w link w opisie, zaobserwuj. Tak, czekamy. Czekamy, czekamy. Tarkov też czeka. Tarkov też czeka. Już? Tak? Doskonale. Dzisiaj w naszym portrecie psychologicznym przygotowałem dla nas cztery przykłady do analizy, które w pełni pokażą przekrój zachowania prawdziwego szczura. Dlaczego to robi, jak to robi i dlaczego to się opłaca oczywiście. I tak, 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 rozumiem, że ty pewnie jesteś dzikiem P V P, strzelasz jak szalony, grasz w Escape from Tarkov niczym zawodowy e-sportowy gracz Call of Duty, ale pewnie twój staż jest pusty. Rubli na koncie nie ma. Na Junkboxa dwa miliony też cię pewnie nie stać. A ja? Mój survival rate jest wysoki, moje K D jest niskie. Stać mnie na praktycznie każdą broń, chociaż zawsze kupuję tą najtańszą. No i przede wszystkim pamiętaj, że zawsze, zawsze gdzieś się czaję w ciemnościach, żeby zobaczyć, co ty tam masz w plecaku, gdy próbujesz nerwowo wyjść z mapy. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest G dwa A, sklep internetowy z grami, sprzętem takim jak myszki, klawiatury, a nawet najnowsze konsole do gier. Przejrzyj ofertę za darmo. Specjalny link z promocjami znajduje się w opisie tego filmu. Kliknij i sprawdź. Z kolei patronem tego odcinka jest dobrodziejski Instagram, The Real Captain Poland. Dla ludzi łaknących więcej kontentu, zdjęcia z życia wzięte, Insta Stories z YouTube'owego backstage'u, wbij w link w opisie albo wyszukaj na Insta The Real Captain Poland i zostaw po sobie followa. Dziękuję. To jest scav, taki bolek, którego możesz co dwadzieścia minut odpalić. Nic on cię nie kosztuje, ma randomowy sprzęt, respi się później w meczu. No i to jest twój najlepszy przyjaciel. Choć wygląda niepozornie, jest to klasyczny przykład żebraka, który po tym jak mu dałeś pięć złotych zwija swoje manatki z dworca i wsiada do nowego Mercedesa, podczas gdy ty cały czas jeździsz Polonezem. Gdy tylko brakuje ci gotóweczki w Tarkowie albo po prostu chcesz poczuć tą satysfakcję, że ktoś wcześniej wylądował w meczu od ciebie, zbierał ten lód, naprawdę, kręcił się, zabijał, strzelał.
Po czym przyszedłeś ty i mu to wszystko odebrałeś. Oj tak, Skaw jest twoim najlepszym przyjacielem.
Stać mnie.
Ale w ogóle nie masz żadnych tych elementów?
No nie.
A. Ale bit. Szczur usłyszał strzały. Szczur wyczuwa imprezę, na którą nie jest zaproszony, ale na pewno po cichutku się wkradnie. Cichutko, na paluszkach, bez najmniejszego szelestu zakradamy się na duży konstrakt na składzie celnym, aby zbadać sytuację, co tam miało miejsce. Strzały sugerowały naprawdę dużą bitkę, prawdopodobnie kilku graczy. I zapewne jedna z drużyn wygrała. I teraz jest w pełni skupiona. Ich umysły już kompletnie oddryfowały daleko, skupiając się na lucie. <laughs> Widzieliście, jak nerwowo... <laughs> Obejrzyjmy jeszcze to jeszcze raz. Jak nerwowo jego przyjaciel przebiegł w tej kanciapie, z której jest tylko jedno wyjście, kiedy jego kumpel znikąd, z cienia, z ciemności otrzymał pestunię w łeb. Szczur wreszcie dorwał się do żerowiska. Szybciutko zaczyna ogarniać przedmioty. Co jest najbardziej opłacalne, to jest sprawa życia i śmierci, aby wynieść tylko te przedmioty, które są warte co najmniej kilkadziesiąt tysięcy rubli. Pakujemy wszystko do tornistrów, przekładamy, sprawdzamy, analizujemy. Wszystko trzeba szybko zrobić i jak najszybciej zawinąć się z mapy, ponieważ inne szczury również na mapie nie śpią i inni gracze mogą być również zwabieni nagłymi strzałami na dużym konstrakcie w lokalizacji, w której w tej chwili upychamy swój plecak cennym lutem. I często ludzie mnie pytają, czy jestem dumny z tego, jak tak ludzi podchodzę, zgarniam ich lut. Czuję wręcz, mimo że prawdopodobnie jestem setki kilometrów od ich miejsca, gdzie grają w Escape from Tarkov, czy, czy czuję satysfakcję? Oj tak, bo mimo że jestem setki kilometrów od nich, to tutaj, w mojej świątyni, w moim zaciszu, w moim kościele czuję tą wylewającą się negatywną energię, kiedy walą pięścią w biurko, bo ktoś ich znienacka zabił. Plecak wypełniony. Szczurowanie zakończone powodzeniem. Trzy sekundy, jesteśmy w domu. Nice, kurde bele. Ale dobry skawran.
Chyba zaczynacie powoli rozumieć, na czym polega bycie szczurem i dlaczego nie tylko satysfakcja, ale i profit jest przeogromny. Szczur wybiera, czy działa szybko, czy działa wolno. To on tak naprawdę, mimo że trzyma się z tyłu, to on narzuca tempo. O, I see, I see. Kurwa! Fuck! Miałem go! Długie podchody. Im dłuższe podchody, bardziej usypiają naszą ofiarę. Powoli, powolutku, bez żadnego dźwięku obserwujemy naszą ofiarę, nasłuchujemy, jak otwiera kolejne kontenery i upycha. Może i wy myślicie, że upycha te przedmioty do swojego plecaka, ale wy jeszcze nie wiecie i nasz kolega jeszcze nie wie, że te przedmioty i plecak tak naprawdę należą do nas. Boom! Headshot z Mosina z jakichś dziesięciu metrów przez płot? Chłop musiał podskoczyć w krześle, jak otrzymał tą bułę. Przewrócił się, padł, aż muszę powiedzieć, że chociaż jestem jako szczur absolutnie bez skrupułów złym człowiekiem, ale no trochę mi się go szkoda zrobiło. I tak oto po długim tańcu godowym szczura plecak, tak jak mówiłem, należy do nas. Pora zmykać z mapy i sprzedać je naszym traderom, wąsatemu praporowi, terapeutce i innym dostępnym traderom w grze, a może nawet skusimy się, aby sprzedać coś graczom na, na dostępnym markecie. Jednak pamiętajcie, że ze sprzedawaniem na flea markecie jest tak, że kiedy wy coś sprzedajecie, uważajcie, by nie sprzedawać itemów, które mogą was w przyszłości skrzywdzić. Sprzedawajcie tylko takie, co wiecie, dadzą wam dużo zarobić yy, i żeby sąsiad za dużo nie zyskał. Broń Boże, żeby nie zyskał jakiegoś przedmiotu, który może was unieszkodliwić na, nasz, na waszej szczurzej misji. Kolejna misja szczurowania zakończona powodzeniem. I wiem, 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 patrzę na was i wiem. Za wolno, nudno, że ty masz tyle cierpliwości. Otóż nie. Szczur, tak jak już wspominałem, sam narzuca tempo rozgrywki. Ty decydujesz, czy grasz szybko jako szczur, czy wolno. Oczywiście im dłuższe podchody, im dłuższy taniec godowy szczura, tym większa szansa na sukces, ponieważ no, twoi przeciwnicy mogą umrzeć ze starości. Ale czasami mamy do czynienia z instynktem szczura, kiedy po prostu wiesz, z której strony ktoś nabiegnie, analizujesz w pełni ścieżkę przestraszonej ofiary z wypchanym plecakiem lutu i co ci wtedy pozostaje? Dobrze się ustawić. Słuchasz, wybierasz kierunek, ustawiasz się i robisz to tak.
O kurwa, ale się wystraszyłem.
Hello. Uuu, shotgun prosto w twarz niczego nie spodziewającego się skawa gracza, który uciekał z plecakiem pełnym lutu. Wartym ponad siedemset tysięcy w momencie nagrywania tego materiału. Mówimy o wczesnym wipe'ie, gdzie ceny dosyć mocno świrowały, ale... Oj, oj, oj. Dziękuję, kolego, że w niecałe trzydzieści sekund, kiedy wylądowałem na mapie, już mam to, po co tutaj przyszedłem. Że zebrałeś dla mnie lód. Tak, szanowni państwo, robi się skawrany. Okej? Okej. No. I tak wygląda droga szczura. Powoli zaczynamy rozumieć, jak działa umysł prawdziwego szczura, jak szybko jest w stanie albo powoli analizować sytuację dla własnego zysku, nie licząc się z moralnością, nie licząc się z zasadami, nie licząc się z uczuciami innych. Jednak jak prawdziwy szczur zachowa się w sytuacji, kiedy pomiędzy nim a dobrym lutem znajduje się być albo nie być kolegi z drużyny? To właśnie odróżnia prawdziwego szczura od pseudoszczura. Kiedy jakieś uczuciowe błahostki zaczynają wkraczać na drogę zysku, profitu i wielu, wielu rubli w naszym staszu. Że tu go zrespiło? Nie, tu go nie zrespiło. A ty gdzie jesteś? Co widzisz wokół siebie? O, to ty. Dobra, siema. Kto idzie? Takiego Czesia ma, o kurwica. <laughs> Interchange, czyli opuszczone centrum handlowe, pełne mrocznych zakamarków, zrujnowanych y, galerii, sklepów i innych takich e, supermarketów. Zagłębiliśmy się w mrok tego opuszczonego budynku, wypełnionego innymi botami skawami, innymi graczami, innymi graczami, którzy również dołączają do skawów, aby później próbować zaskoczyć innych graczy, którzy już są na mapie.
O, dobra.
Wybucha strzelanina. I zapewne zastanawiacie się, co ja tutaj tak naprawdę robię.
Wiesz to?
To trzymanie kąta, wiele rzeczy tutaj można by zrobić. Zapewne chcielibyście, abym sflankował albo dołączył do strzelania, gdzie mój szanowny kolega Kupson tutaj próbuje utrzymać wejście do pokoju, w którym się znajdujemy. Jednak co ja tutaj robię? To proste. Dobrze wiem, że jest bardzo duża szansa na dwa scenariusze, które sprawią, że nie narobię się, ale zarobię. Scenariusz numer jeden. Kupson zabija dwóch gości, którzy znajdują się po drugiej stronie drzwi. Scenariusz numer dwa. Kupson ginie, Mam nadzieję, zabijając co najmniej jednego gościa. A on, nie zdając sobie sprawy z tego, że nas było tam dwóch, ponieważ nie wystrzeliłem do nich w ogóle, wejdzie jak gdyby nigdy nic do środka, a ja wtedy odjebę mu łeb shotgunem. I możecie tak na mnie patrzeć, że to jest niemoralne, że, że jest to niewłaściwe, ale hej, słuchajcie, to jest świat survivalu, to jest odcięty kawałek Federacji Rosyjskiej, z którego musimy uciec, a jedyną drogą ucieczki są te słodkie ruble. Tutaj nie ma zasad. Jedyną zasadą jest to, żebyś patrzył na siebie i tylko siebie. I żeby nie było, żeby nie było, że tutaj nie mam odpowiedniego motywatora jako szczur, cofnijmy się trochę, trochę się cofnijmy. Widzicie to? To jest karta graficzna. Karta graficzna zajmuje dwa sloty w twoim ekwipunku. Mniej więcej w momencie kręcenia tego odcinka karty graficzne chodziły po pół miliona rubli. To dwieście pięćdziesiąt tysięcy na jeden slot w twoim ekwipunku. Czy naprawdę myślicie, że wybrałbym życie Kupsona ponad taki zysk? Błagam was. Uuu. Trochę na raty, ale się udało. Bitka zakończona powodzeniem. Załatany, kuśtykający, ale mogę się wreszcie wyczołgać niczym szczur z kanału z obecnej mapy i zainkasować słodki profit. This is the rat way. Szanowni Państwo, pamiętajcie, nie ma co zgrywać bohatera, rycerza w lśniącej zbroi w brutalnym świecie Tarkowa. Tarkow daje i zabiera, jednak możesz zwiększyć swoje szanse przez wybranie drogi szczura. Ha! Tfu! Na czadów i na ludzi, którzy myślą, że ich dobry refleks, ich celne strzały są w stanie rozwiązać monetarne problemy każdego gracza w Tarkowie. Pamiętajcie, zawsze ruble przed przyjaźnią. Ach, wesołe jest życie szczura, więc e, jeszcze raz, wpadajcie na strumyki, nie? Tam godziny wieczorne, mniej więcej, e, Facebook, Dobrodziej, fanpage, zalajkuj, tam to wszystko kliknij, dawaj, śmielutko, link w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z Tarkowa. Buziaczki.